W maju 2013 roku w Nowym Jorku Koło Przyjaciół Bruno Gröninga spotyka szczególne wyróżnienie. W ekumenicznej Tillman Chapel, kaplicy ONZ, World Peace Prayer Society wręcza Dieterowi Häuslerowi nagrodę Słupa Pokoju dla Koła Przyjaciół. Odznaczenie, którym w przeszłości wyróżniono takie osoby jak Matkę Teresę, Dalaj Lamę czy Jana Pawła II.
Good afternoon, everyone. Welcome to the United Nations. I'd like to say something that maybe hasn't been said to you yet.
World Peace Prayer Society, czyli Światowe Towarzystwo Modlitwy o Pokój, jest pozarządową organizacją stowarzyszoną z ONZ, która postawiła sobie za cel, aby jednoczyć ludzi we wszystkich krajach pod hasłem „Niech będzie pokój na ziemi”.
We can't go on with the kind of violence that we as humanity have been perpetrating on one another and our planet any longer.
Nagrodę wręcza przedstawicielka towarzystwa przy ONZ, wielebna Deborah Moldow.
It's very special and very appropriate for the friends of Bruno Gröning to be here, and to be here now in this time that the Secretary General Ban Ki-moon has called a time of great transition, when our body is whole
To rzecz wyjątkowa i bardzo słuszna, że są tutaj przyjaciele Bruno Gröninga. Właśnie teraz, w czasie, który sekretarz generalny ONZ Ban Ki-moon nazwał czasem wielkich zmian. Jeżeli nasze ciało jest uzdrowione, nazywamy to zdrowiem. A jeśli uzdrowiony jest nasz świat, nazywamy to pokojem.
and when our world is whole, we call it peace. And as we heal ourselves, we heal our world.
Odzyskujemy zdrowie, uzdrawiamy nasz świat.
It's my honor to award a peace pole to the Friends of Bruno Gröning today.
To dla mnie zaszczyt wręczyć słup pokoju przyjaciołom Bruno Gröninga.
And so with gratitude for the beautiful, selfless work of the Friends of Bruno Gröning, I would like to present this peace pole on behalf of the World Peace Prayer Society to Dieter Häusler and Suzanne Royce.
Pragnę z wdzięcznością za tak piękną, ofiarną pracę przyjaciół Bruno Gröninga przekazać Dieterowi Häuslerowi i Susanne Reuss ten słup pokoju w imieniu World Peace Prayer Society, Towarzystwa Modlitwy o Pokój Światowy.
Thank you so much.
Thank you so much. I see it's a sign for Bruno Gröning and his work.
Widzę w tym symboliczne uczczenie Bruno Gröninga i jego dzieła.
And I see it's a sign for all the friends to continue his work, to make peace, love, and health on earth.
Widzę to jako znak dla wszystkich przyjaciół, by kontynuować jego dzieło, szerzyć po całej ziemi pokój, miłość i zdrowie.
Thank you so very much.
Thank you very much.
Serdecznie dziękuję.
Thank you.